Witam w kolejnym odcinku Telekoloniady. W dzisiejszym odcinku brytyjskie teleturnieje, brytyjskie formaty w niemieckiej telewizji. Jak wiecie, jakieś dwa lata temu zrobiłem odcinek Powerful Ten na temat dziesięciu najstarszych teleturniejów niemieckich na licencji brytyjskiej. Tych formatów w Niemczech, jak się okazuje, jest dużo więcej, no prawie dwa razy więcej, albowiem wyłowiłem siedemnaście sztuk. No i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam te siedemnaście brytyjskich teleturniejów, które miały swoje niemieckie wersje. Tak więc myślę, że możemy zaczynać. Na początek oczywiście Milionerzy Wer wird Millionär. Od roku dziewięćdziesiątego dziewiątego na antenie R T L niemiecka wersja Milionerów, czyli Who Wants to be a Millionaire. Dalej, również na antenie R T L w latach dwa tysiące pierwszym dwa tysiące drugim gościła niemiecka wersja najsłabszego ogniwa The Weakest Link, Der Schwächste Glied. W roku dwa tysiące jedenastym, również na R T L, mieliśmy dwa odcinki niemieckiej wersji The Cube, notabene kręcone w Londynie, w tym samym studiu, gdzie brytyjski oryginał. Na antenie C D F natomiast w latach dwa tysiące dziesiątym trzynaście mieliśmy niemiecką wersję Postaw na milion, czyli Rette die Million. Reaktywacji podjął się Sat eins w roku dwa tysiące piętnastym w formie jednorazowego strzału pod nazwą Keep Your Money. No, jak już powiedziałem, program trwał jeden odcinek. Oczy-, to oczywiście to jest niemiecka wersja Money Drop. Następnie mamy Null Gewinnt na antenie A R D Das Erste w roku dwa tysiące dwunastym. Jest to oczywiście niemiecka wersja teleturnieju Pointless, czyli Tylko Ty. Tak samo Gefragt Gejagt. Od roku dwa tysiące dwunastego na antenie lokalnej stacji N D R, od roku dwa tysiące piętnastego na antenie Das Erste. Jest to niemiecka wersja The Chase. No i oczywiście spin-off również trafił do Niemiec. Również na antenę Das Erste Allein gegen Alle to jest oczywiście niemiecka wersja Beat the Chasers. Tutaj mamy Jeder gegen jeden w latach dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące dwa na antenie Sat eins. Jest to niemiecka wersja fifteen to one, czyli krótko mówiąc to jest niemiecki, niemiecki odpowiednik jednego z dziesięciu. Krypton Factor, rok dziewięćdziesiąty pierwszy, Sat eins. Teleturniej, który jest niemiecką wersją brytyjskiego teleturnieju o tej samej nazwie, tylko że brytyjski oryginał trwał dużo dłużej, ponieważ od roku siedemdziesiątego siódmego do dziewięćdziesiątego piątego. Natomiast niemiecką wersję, ten jedyny sezon z dziewięćdziesiątego pierwszego roku prowadził Jörg Draeger, późniejszy prowadzący niemieckiej wersji Idź za całość. Ciekawostką jest fakt też, że Krypton Factor jest teleturniejem, który zastąpił pierwszą niemiecką wersję Fort Boyard na antenie właśnie Sat eins. Dalej mamy Cluedo, to też taki teleturniej z lat dziewięćdziesiątych, który brytyjski, który miał również swoją niemiecką wersję i też na Sat eins. Eee... No i chyba to tyle. Lecimy dalej. Tutaj mamy niemiecką wersję brytyjskiego teleturnieju Lose the Million. Yy, oryginał brytyjski prowadził Chris Tarrant, późniejszy prowadzący Milionerów. Natomiast w wersji niemieckiej nadawanej na C D F Yy, jako zawodnik wystąpił Jurgen Klopp, późniejszy trener Borussii Dortmund oraz F C Liverpool. Następnie mamy, e, teleturniej, e, jeden pro-, Das ein Prozent Quiz, który jest niemiecką wersją teleturnieju The One Percent Club. I jest również prowad-, e, nadawany na antenie Sat jeden, jak kilka poprzednich. Prowadzącym jest Jörg Pilawa, który prowadził również Rette die Million, czyli niemiecki Postaw na milion wcześniej, ale na C D F. Tutaj mamy Sat jeden. Zresztą to, to są, nie są jedyne teleturnieje prowadzone przez Jörga Pilawę. Jest ich kilka innych, ale to jest temat na zupełnie inny materiał. Dalej mamy Ohne Limit, teleturniej z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z anteny R T L. Jest to niemiecka wersja brytyjskiego teleturnieju Limitless Win. Właściwie, e, Ant and Dec Limitless Win, nadawanego od roku właśnie dwudziestego drugiego na antenie I T V, bez przerwy do dziś. No i tak się złożyło, że Niemcy były jedną z dwóch krajów, który, e, postanowił to zaadaptować. No i właśnie w dwudziestym drugim roku chyba wyszły dwa odcinki na antenie R T L. Ale nie, nie, nie wiem, czy było dwa, czy może jeden. Na pewno jeden widziałem. Znaczy był, być może był nawet drugi. Ale dokładnie nie pamiętam. Ale wiem, że coś takiego na antenie, e, R T L było wtedy. Lecimy dalej. Tutaj mamy niemiecką wersję teleturnieju Oko za oko, czyli Dog Eat Dog. Oryginał był nadawany na antenie B B C, polska wersja w T V N. Natomiast w Niemczech ten teleturniej nadawała C D F. No i po tym teleturnieju zostało tylko to logo. No i tutaj mamy niemiecką wersję Dzieciaków z klasą, Deutschlands Klügste Kinder. Oryginalna wersja to Britain's Brainiest Kid. Emisja miała miejsce na antenie R T L dwa, albo jak to woli R T L dwa. No i by się wydawało, że to już wszystkie, no ale jest jeszcze jeden. Buchstaben Battle. Jest to niemiecka wersja teleturnieju The Alphabet Game. Chociaż w Polsce może być znany pod nazwą hiszpańską Pasa Palabra, Pasa Palabra, albo pod włoską Pasa Parola. W każdym razie w dwa tysiące dwudziestym roku Sat jeden stworzył niemiecką wersję pod tą nazwą. No i chyba wytrzymała dwa lata na antenie, jeśli się nie mylę. No i to jest, to są wszystkie siedemnaście brytyjskich teleturniejów w niemieckiej telewizji. siedemnaście brytyjskich formatów posiadających swoją niemiecką wersję, jeśli, oczywiście jeśli chodzi o teleturnieje. No cóż, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Telekoloniady.